Dziś w programie. Co Polacy sądzą o Rishim Sunaku?
Ma reprezentować angielską społeczność. To znaczy społeczność angielska wie dokładnie, kogo wybrała.
Polacy na Wyspach pamiętali o 1 listopada.
Jestem tutaj pierwszy raz i ja przyszłem tu, żeby myć polskie pomniki.
Wspomnienie zmarłych w tym roku przedstawicieli brytyjskiej Polonii. Polscy prezydenci na uchodźstwie wracają do ojczyzny.
Będziemy wypełniać nasz obowiązek wobec przyszłych pokoleń.
So I stand here before you, ready to lead our country into the future, to put your needs above politics, to reach out and build a government that represents the very best traditions of my party. Together, we can achieve incredible things.
Rishi Sunak jest 57. premierem w ponad 300-letniej historii tego urzędu w Zjednoczonym Królestwie i zarazem najmłodszym od czasów wojen napoleońskich. Jest pierwszym wyznawcą hinduizmu na tym stanowisku. Od czasu małżeństwa z córką hinduskiego miliardera należy do najbogatszych Brytyjczyków, a jego majątek przewyższa aktywa króla Karola. Przed Sunakiem stoją jednak nie lada wyzwania. Gospodarka na granicy recesji, słabnący funt, dwucyfrowa inflacja, drastycznie rosnące ceny energii. Ponadto tylko 25% Brytyjczyków uważa, że nowy premier będzie dobrze pełnił swoją misję. A co na jego temat sądzą mieszkający nad Tamizą Polacy?
W moim zdaniu on się poradzi z ekonomicznymi problemami i będzie otwarty do wszystkich mniejszości tutaj w Wielkiej Brytanii i to oczywiście wlicza nasze polskie społeczeństwo. Pod tym względem to jest pozytyw. W dzisiejszych czasach niestety, kto nie ma dobrej ekonomii, ten leży. Ja oceniam jako pozytywną, dobrą zmianę dla Wielkiej Brytanii i dla nas.
Rishi Sunak jest dla mnie trochę oderwany od rzeczywistości, ponieważ pochodzi z bardzo bogatej rodziny, z bardzo bogatego domu i on tak naprawdę chyba nie do końca zna realia biznesu, takiego średniego lub małego biznesu i jak ludzie w Wielkiej Brytanii ciężko teraz mają, jak się ciężko żyje. Na pewno jest taki znak czasu, że premierem został dziecko imigrantów z Indii, z dzielnicy Punjab, Rishi Sunak. Moim wielkim marzeniem jest, aby za kilka, kilkanaście lat, kiedy ta Polonia, która tutaj się urodziła, te dzieci, które się tu urodziły, weszły w życie polityczne Wielkiej Brytanii i przynajmniej, żeby byli posłami czy posłankami w parlamencie brytyjskim, żeby brali czynny udział w życiu brytyjskiej polityki.
Krótko urzędujących premierów w Anglii nie mieliśmy od kilkudziesięciu lat. Więc to jest w pewnym sensie prerogatywą niektórych krajów w Europie kontynentalnej. Pan Sunak wygląda na człowieka Kurtuazyjnego, wykształconego, światłego, o szerokich horyzontach. Dodatkowo świadczy jeszcze ten wybór o pewnej imaginacji i odwadze ze strony partii konserwatywnej. A jeśli partia konserwatywna, która doszła do głosu mandatem ogromnej większości elektoratu, ma reprezentować angielską społeczność, to znaczy społeczność angielska wie dokładnie, kogo wybrała i życzymy panu Sunakowi jak najlepiej.
Już od 17 lat w ramach akcji Znicz Polonia na Wyspach przed 1 listopada organizuje się, aby zadbać o nagrobki Polaków pochowanych na brytyjskich cmentarzach. Do inicjatywy z roku na rok dołącza coraz więcej polonijnych organizacji i stowarzyszeń w całej Wielkiej Brytanii.
Cmentarzy w Londynie, gdzie spoczywają Polacy, jest wiele. Na cmentarzu Gunnersbury chyba najwięcej. Największe skupisko mogił. W tym roku nie tylko Gunnersbury, ale jeszcze North Sheen na Richmond, ze względu na to, że spoczywają tam polscy artyści Związku Artystów Polskich za granicą.
Ambasada Rzeczpospolitej Polskiej w Londynie wspiera akcję opieki nad grobami położonymi w Londynie i w okręgu londyńskim. Mamy zidentyfikowane ponad 70 grobów członków rządu na uchodźstwie. Jest tutaj bardzo dużo grobów żołnierzy, weteranów, którzy po II wojnie światowej niestety musieli zostać na terytorium Wielkiej Brytanii.
Poland Street to piękna organizacja. Oni właśnie sprzątają te zapomniane, porozrzucane groby po londyńskich cmentarzach. To jest wzruszające.
Cieszymy się, że wolontariusze dopisali. Było przede wszystkim sporo dzieci. Rodzice przychodzili ze swoimi pociechami, z małymi dziećmi, nawet 5, 6, 7, 8-letnie dzieci przychodziły, żeby zobaczyć, na czym polega ta nasza tradycja. 1 listopada to jest taki dzień, w którym szczególnie odczuwamy brak tej bliskości z ojczyzną. Dlatego ludzie przychodzą tutaj, żeby w ten symboliczny sposób połączyć się ze swoimi bliskimi w kraju.
Jesteśmy tutaj na akcji Znicz ze względu na naszą polską tradycję. Niestety nie mogliśmy być w Polsce na Wszystkich Świętych. Z synem mieliśmy okazję tylko czyścić groby właśnie na Święta Wielkanocne w Polsce. Rok temu byliśmy na Highgate Cemetery. Chcemy nauczyć syna nowej tradycji, takiej jaka jest w Polsce.
Jestem tutaj pierwszy raz i ja przyszłam tu, żeby myć polskie pomniki.
Nie możemy być w Polsce w tym wyjątkowym dniu i odwiedzić groby naszych najbliższych, dlatego przychodzimy tutaj na cmentarz Gunnersbury, odwiedzić groby polskich oficerów, zapalić znicze pod pomnikiem katyńskim.
Z dzieciakami bywam tutaj od kiedy najstarszy się urodził, czyli 12 lat. Staramy się być co roku, niezależnie od pogody. Dlaczego? Dlatego, że pamiętamy o tych, którzy odeszli, którzy zostali tu z różnych względów. Czasami to były sytuacje ekonomiczne, częściej polityczne niestety. Zostali tutaj, należy o nich pamiętać. To, co zostaje po nich, im kultywujemy, to budujemy naszą tożsamość narodową. Także jest bardzo ważne.
Akcja trwa już 17 lat i zawsze od 17 lat była z nami pani Marzenka Szejbal, patronowała naszej akcji. Niestety w tym roku pierwszy raz zabrakło jej. Zabrakło również innej uczestniczki Powstania Warszawskiego, pani Jacki Wojteckiej. Obydwa groby tych dla nas bardzo bliskich osób są tutaj i będziemy sprzątać te groby, zapalimy znicz, wspomnimy te osoby, bo były one nam bardzo bliskie.
Tu leży bardzo dużo wybitnych ludzi, tu bardzo dużo też wybitnych społeczników, którzy oddawali swój czas i pieniądze po to, żeby, tak jak papież, który tu przyjechał z wizytą, to powiedział, stworzyliście Polskę poza Polską.
Uroczystość Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny jest czasem wspomnienia i refleksji o tych, których już nie ma wśród nas. 8 września całe Zjednoczone Królestwo pogrążyło się w żałobie na wieść o śmierci swej monarchini. Żegnali ją również Polacy mieszkający na Wyspach Brytyjskich, a jednym z utworów wykonanych podczas oficjalnych uroczystości pogrzebowych był Marsz żałobny Fryderyka Chopina. Jej wysokość królowa Elżbieta II z dynastii Windsorów była najdłużej panującym brytyjskim monarchą w historii. W ostatnim roku pożegnaliśmy wiele bardzo ważnych postaci dla środowisk brytyjskiej Polonii. Marzenna Szejbal, pseudonim Marzena, łączniczka i sanitariuszka batalionu AK Łukasiński w czasie Powstania Warszawskiego, wieloletnia przewodnicząca Koła Byłych Żołnierzy Armii Krajowej w Londynie. Danuta Szlachetko, pseudonim Wira, łączniczka batalionu AK Miłosz w Powstaniu Warszawskim, wieloletnia działaczka środowisk kombatanckich w Londynie. Jacka Wojtecka, pseudonim Irma, łączniczka drugiego obwodu AK Żywiciel w Powstaniu Warszawskim, podczas którego ocaliła życie kilkuset osób, w tym ciężko rannego pułkownika Niedzielskiego.
Konrad Łatacha, aktor i reżyser, absolwent krakowskiej PWST. Przez wiele lat występujący na deskach scen londyńskich, szczególnie pamiętany z ról granych w teatrze Scena Polska UK. Irena Hrynkiewicz, pseudonim Czarna, sanitariuszka i łączniczka II Batalionu Szturmowego Odwet w Powstaniu Warszawskim, wieloletnia działaczka środowisk kombatanckich na emigracji. Major Sergiusz Papliński, pseudonim Kawka, należał do legendarnego oddziału AK Antoniego Hedy Szarego, był ostatnim żołnierzem wyklętym na Wyspach Brytyjskich. Pułkownik Edward Głowacki, żołnierz IV Pułku Pancernego, legendarnych Skorpionów, Sybirak, uczestnik walk o Monte Cassino. Janina Baranowska, urodzona w Grodnie, malarka emigracyjna, długoletnia dyrektor Galerii Posk w Londynie. Jej witraże zdobią kościół świętego Andrzeja Boboli w Londynie i Przenajświętszej Trójcy w Wolverhampton. W ostatnich dniach odszedł od nas Andrzej Tutkaj, działacz polonijny zaangażowany w obronę dobrego imienia Polski, ruchy pro-life i pomoc bezdomnym. Jego pogrzeb odbędzie się 7 listopada w Cardiff. Cześć ich pamięci. Z kart historii brytyjskiej Polonii. W najbliższą niedzielę 6 listopada w Newark w środkowej Anglii rozpoczną się uroczystości związane z ekshumacją i sprowadzeniem do Polski szczątków doczesnych trzech pierwszych prezydentów Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie. Władysław Raczkiewicz, August Zalewski i Stanisław Ostrowski spoczywają na polskim cmentarzu wojennym w Newark nad rzeką Trent, będącym największą w Wielkiej Brytanii nekropolią polskich pilotów i żołnierzy poległych w czasie II wojny światowej. W jego centralnym punkcie znajduje się pomnik w kształcie krzyża odsłonięty w 1941 roku przez prezydenta Władysława Raczkiewicza i generała Władysława Sikorskiego, premiera i naczelnego wodza polskich sił zbrojnych, który po śmierci również spoczywał na tym cmentarzu. W roku 1993 ekshumowano jego szczątki i powtórnie pochowano w krypcie królewskiej na Wawelu.
Zgodnie z duchem Konstytucji Kwietniowej polscy prezydenci na uchodźstwie zapewniali ciągłość władzy II Rzeczpospolitej po napaści Niemiec na Polskę. Władysław Raczkiewicz, bohater wojny polsko-bolszewickiej, a przed II wojną światową prezes Światowego Związku Polaków z zagranicy. Został mianowany na następcę przez prezydenta Ignacego Mościckiego 30 września 1939 roku i pełnił urząd przez cały okres II wojny światowej. Zmarł w Walii po ciężkiej chorobie w 1947 roku.
Obywatele Rzeczypospolitej, wzywam was, abyście wszyscy, gdziekolwiek jesteście, w ojczyźnie zajętej przez wroga czy na uchodźstwie, rozrzuceni przez zamieć wojenną po wszystkich kontynentach, umocnili się w jedności i wytężonej pracy.
August Zalewski, polski dyplomata i minister spraw zagranicznych w londyńskim rządzie generała Sikorskiego. Po śmierci Władysława Raczkiewicza objął urząd prezydenta RP, który pełnił aż do śmierci w 1972 roku. Stanisław Ostrowski, doktor nauk medycznych, bohater walk o niepodległość, przed II wojną światową przez wiele lat pełnił urząd prezydenta Lwowa. Wywieziony przez Sowietów na Syberię, z której wydostał się wraz z armią generała Andersa. Pełnił urząd prezydenta RP na uchodźstwie w latach 1972-79. Zmarł w 1982 roku.
Będziemy wypełniać nasz obowiązek wobec przyszłych pokoleń, polegający na przechowaniu ciągłości państwa polskiego i przekazaniu tej ciągłości na wolnej ziemi polskiej.
Po przewiezieniu prochów do Polski 12 listopada w Świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie z udziałem najwyższych przedstawicieli polskich władz państwowych odbędą się ponowne uroczystości pogrzebowe trzech prezydentów, którzy spoczną w nowo utworzonym mauzoleum prezydentów Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie. Wszystkich Polaków, szczególnie tych mieszkających na Wyspach Brytyjskich, zapraszamy do udziału w castingu do kolejnej edycji teleturnieju TVP Polonia Polacy to wiedzą, którego gospodarzem jest Robert Elgendi.
To już będzie trzecia edycja teleturnieju Polacy to wiedzą w TVP Polonia, w którym Polska jest odpowiedzią na wszystkie pytania. Jeżeli chcesz wziąć udział w naszym programie, zgłoś się na casting, a szczegóły znajdziesz na stronie impresariat.tvp.pl.